Cześć, witajcie z tej strony Kapsel szesnaście, witam was w dziewiętnastym odcinku serii Ku Przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. U mnie jest już północ, jest już dwudziesty czwartego luty, a u was jest dziewiętnastego marca, godzina najprawdopodobniej piętnasta. Chyba że zmieni-, chyba że coś tam zmieniłem po drodze, ale wątpię. O ku-, ale lagency teraz przyszły. Dobra, było czterdzieści, teraz jest osiemdziesiąt, no okej. To może się coś tam wyreguluje. Pozbieramy sobie te plony, co są. Znaczy się tutaj te nasionka. Tutaj, o jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj. O i o, dobra. Tu marcheweczki z nich sobie rosną. A tu bateria coś tam się zaczyna ten. Dobra, to my sobie zrobimy tak, że tą ładowareczkę odłączymy, bo i tak jest y, na fulla. Nie wiem, czy to nie będzie mój ostatni odcinek, jeżeli chodzi o ten dzień, w którym ja to nagrywam. Bo czy to jest dziewiętnasty odcinek. W sumie pasowałoby jeszcze jeden zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. A z kolei jutro, jak bym wstał rano, to już bym się zabierał za, e, za ten arkusz. Więc no dobra, tu sobie zbiorę te kaktusy. Zmieniamy po prostu lokację faremki kaktusów. Ono tu nie będzie. Płyniemy sobie na górę. Co dzisiejszego dnia będziemy robić? A tak w ogóle, tak by the way. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Komentarz może być o treści mm, kaktus, o, no bo zebrałem kaktusa, to jest nawet coś. Jak napiszecie kaktus, to możecie liczyć na to, że otrzymacie ode mnie serduszko. Także tutaj sobie zrobimy coś takiego. No taka faremka, czyli... A ja nie mam tego. Łopaty? Łopata mi się zużyła? Czy ja tyle tak ziemi kopałem, że, że mi się zużyła? Aż jestem w szoku, takim, takim lekkim trochę. Wydawało mi się, że trochę tej łopaty mam. Okej, to sobie wezmę stąd. I tutaj. Aż sobie zrobię dwie łopaty. Dobra, i tutaj te nasionka. Tego, tego, tego. Tu kaktusa. Tutaj chlebek. Tu sobie to dam. Ziemia to dam tutaj. Drewienko to dam tutaj i tutaj te drewno. Tutaj te drewno bym chciał dać. I, i te drewno. O, jeszcze tutaj ziemię. To, tu, to, tu, to, tu tak. Te żelazo to bym chciał schować, o, nawet w tym miejscu. Patyki niech pójdą tutaj. No i okej.
Jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, co, by, co zamierzam zrobić? Przede wszystkim troszeczkę sobie terenu pogospodarujemy, a ja w sumie... Czekajcie, a jeszcze jedną rzecz. Bo jednak sobie ten to stoper nie ustawiłem, a ja sobie stoper ustawię na szybko. Zegar, stoper, tutaj resetujemy poprzedni czas, nag-, poprzedni czas nagrania tamtego odcinka. Ja jestem tak ciekawy. Aha, piętnaście procent mam. Ja mówiłem w, w poprzednim materiale, że mam czternaście, a jednak mam piętnaście. Także no. W sumie to tak śmiesznie zabrzmiało, że, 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 jed-, że jednak mam piętnaście procent. To też można wyjąć z kontekstu. No w odniesieniu, znaczy bo to teraz, no nie, dobra, może nie będę akurat już o tym mówił, no to już, bo już i tak to już będzie akurat nie ta sprawa, to już będzie zakopana najprawdopodobniej pod dywan. Zakopana, nie mówi się zakopana pod dywan, tylko po prostu zamieciona pod dywan, <laughs> zakopana pod dywan. No to po prostu pokazuje to, że ja już trochę jestem taki zmęczony i ktoś powie, no to po co nagrywasz? No właśnie po, po to nagrywam, żeby mieć fajny zapas. Bo w marcu najprawdopodobniej nie będę za bardzo nic takiego nagrywał, a to jest, a to co po prostu widzicie, to jest, to jest po prostu, mm, jakby to, jakby to powiedzieć. Ja teraz pójdę tam, do tamtej bazy na chwilkę. To co teraz widzicie, po prostu jest opublikowane z dużym wyprzedzeniem. Czyli tak jak wy, wy macie teraz, te, wy macie ten odcinek dziewiętnastego marca, to ja ten materiał nagrałem dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc no. A z kolei to też, a to też trochę takie słabe, bo na przykład nie wiem, yy, że to jest też coś takiego, że gdybym na przykład nie powiedział o tym, yy, kiedy ja na przykład materiał nagrywam i tak dalej, to pewnie nawet nie mielibyście świadomości tego, kiedy ten materiał został nagrany. I to jest też takie coś, że jak wy zobaczycie ten materiał, skomentujecie, to na przykład ja, ja nie wiem, czy wam się ten materiał po-, będzie podobał, czy też nie, tak jak i z, z resztą tych filmów. No. Dopiero jak się już ten materiał opublikuje, no to wtedy będę widział, a tak, to teraz nic nie wiem, no bo skąd mam wiedzieć. E, okej, tutaj węgiel to schowam tutaj. Szczerze ja nie wiem, po co ja poszedłem, tak szczerze. Ja coś tam poleciałem i nagle wróciłem. Dobra, chyba to nie było nic jakiegoś super ważnego. Coś, coś chyba miałem, coś miałem tam chyba załatwić, ale już nie pamiętam. Dobra, to jeszcze szybko ten paseczek ziemi byśmy pociągnęli i poszlibyśmy szybko na spanko. Chociaż, no dobra, ten paseczek i jeszcze może jeden.
Okej. W sumie można byłoby zrobić coś takiego, że... Albo nawet, wiem, wiem, powiem więcej. Tu można byłoby zrobić sobie taką ścieżeczkę, ścieżeczkę, ale dobra. Najpierw pójdziemy sobie w kimkę. Do śpilkolotu. W ogóle, że śpilkolot y, był młodzieżowym w swoim roku, w zeszłym roku. Tak? Bo to w zeszłym roku był śpilkolot ogłoszony. Najbardziej młodzieżowe słowo roku. Ja myślę, że każdy został wydymany w jakiś sposób przez to słowo. Bo nikt się tego nie spodziewał. Tego nikt się nie spodziewał. Eee, czekaj, ta. Potrzebuję... O, jest. Może by wykorzystał teraz... Chociaż tego bloku nie mam zbytnio wiele. Dobra, to może nie. Tutaj ziemię schowam tutaj. Nasionka dam tutaj. Tu sobie szeroko będę ja sobie wszamam. I okej. Ale potrzebuję materiału. To tak. Yy... Okej. To zróbmy coś takiego. Przepalmy kamień. Zarówno w tym, jak i w tym piecyku. Zejdźmy do magazynu. Bo tam chyba stone bricki jeszcze powinienem mieć. No, to jakoś nie zaszalałem. Ale w sumie te cztery, ja dzięki tym czterem mogę sobie wyznaczyć jakiś tam fundament tego, jakbym chciał, żeby wyglądała miejsce, w którym będę, będę miał swoje zwierząt, zwierzęta. Czyli powiedzmy na przykład tutaj. I teraz tak, no dobra, pójdziemy do tego, to jest tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Tutaj ten. Teraz tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Damy tutaj. No i tutaj myślę, że taki prostokącik wychodzi nam. Mhm. I okej. Okay. Teraz pójdziemy do piecyków. Zbierzemy sobie tego stone'a, przerobimy sobie na stone bricki. Dobra. I spróbuję... Dobra, tak, jeszcze po krateczce na razie. W sensie, no tak, do góry.
Dobra. A jeszcze wiem, co można byłoby zrobić. Muszę dalej do magazynu pójść po schodki. Ze, ze stone bricka. To będzie fajnie wyglądało. Aha, nie mam, dobra. Myślałem, że mam. Miałem chyba. Tutaj nie mam. O, tutaj są. O! To już przy okazji też wezmę sobie, to zbiorę. I okej. I teraz tak. Dam sobie tutaj to. W taki sposób. Tutaj. Tak. Tutaj trzeba troszeczkę wykosić tą trawkę. Tutaj. I tutaj. No i tutaj popołączyć. Dobra. E I ja myślę, że wejście byłoby z dwóch stron. O, fajnie. Jakbym dał tak. No to ciekawie mogłoby będzie wyglądało. Okej. Coś teraz nie mogę tego, tych schodków tak postawić, jakbym chciał. O, właśnie w taki sposób. Tutaj tak samo. I... O, tutaj dobra. Tutaj tak samo. Tu pasuje ten teren troszeczkę ogarnąć. Co jeszcze pokopać. Masakra, już jest jedenaście minut po północy. <laughs> Ale to, to też po prostu pokazuje to, to, że ja, że mi zależy na tym, żeby po prostu zrobić sobie taki zapas, żeby po prostu były te publikacje. No jedyną taką obawę mam to po prostu to, że może tak te, te materiały wyglądały tak smętnie, bo na przykład tak jak jutro, no, no jutro nie wiem, czy ja dam radę po prostu cokolwiek nagrać. Mówiąc jutro, mam na myśli to, że moje, moje jutro, nie wasze jutro. Bo moje jutro to jest... Aha, moje jutro to w sumie już jest dzisiaj, czyli dwudziestego czwartego luty. A wasze jutro to będzie dwudziestego albo dwudziestego pierwszego marca. Zastanawiam się, czy na przykład dwudziestego piątego marca opublikować jakikolwiek materiał. Zarówno czy to czy z Minecrafta, czy z ciekawostkami, no bo seria z ciekawostkami tak naprawdę jest kontynuow- są, są, są kontynuowane. Tylko nie z taką częstotliwością jak ten Minecraft, no bo jakby nie patrzeć tutaj, ja sobie z- zrobiłem duży zapas, znaczy, znaczy jak widzicie, jak widzicie te materiały, no to mogę, to, to mogę powiedzieć, że zrobiłem duży zapas, ale w tym momencie jak to robię, to nie mogę jeszcze tego powiedzieć. Bo teraz ja robię ten zapas tych materiałów.
Więc to jest takie ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Ale będę miał trochę tej ziemi. Znaczy ziemia się może przydać do tego, że albo do pola, albo do, po prostu do wyrównania terenu. Tu bym jeszcze akurat nie pokusił się, żeby tu porównać. I tutaj zacząć. Ja na razie do jaskini tak szybko nie będę wracał. Ja się skupię na tym, żeby tutaj sobie ładnie ogarnąć tutaj domek i, i, i wokół, to, to, wokół tego coś, co, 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 co ma być w domku. Na zagranicznych kanałach można znaleźć fajne takie pomysły na to, jak po prostu yy, zagospodarować właśnie ogródek w Minecrafcie. To jest mega. Bo, jak, bo to nasze polskie pod, YouTube'owe podwórko, jeżeli chodzi o Minecrafta, to taki jest uboższe niż i za granicą. No ale w sumie tak zawsze było. I ta dysproporcja, myślę, że ona zawsze będzie, zawsze taka będzie niestety. Oczywiście chciałbym się mylić, co nie? Ale tak myślę, że tak, tak niestety będzie. Chociaż powstaje coraz więcej kanałów, tylko może nie o tematyce Minecraftowej. Ale też mi smuci taka jedna rzecz, bo tak jak ja sobie nagrywam Minecrafta, to tak sobie to lightowo robię. A jak e, gdzieś chyba wczorajszego dnia, czyli no u mnie to będzie dwudziestego trzeciego luty, tak, dwudziestego trzeciego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Ja mówię specjalnie o tym roku, żeby nikt nie pomylił, nie wiem, że jakby ktoś oglądał za pięć czy tam za dziesięć lat, to żeby nie, żeby wiedział, o, o jaki mi czas chodzi. Ale z kolei tam data filmiku jest, będzie widoczna, więc to tam... O, już się łopata skończyła. E, to tak jak oglądam sobie, e, wczoraj widziałem jakiegoś tam na YouTubie, to jakiś mi się taki YouTuber przewinął z Minecrafta. Nie, nie, nie pamiętam jak, jak się nazywał, a może to nawet i dobrze. Ale z taką pełną energią gadał, że takie... Nie chce mi się wierzyć, że on taki na żywo jest. Mówi, halo, cześć, siemano, witajcie! Ja tak czasem, ja tak może gdzieś tam na początku tej serii tak robiłem, ale no nie wyobrażam sobie, żebym tak przez cały czas tak miał gadać. To, to jest niesamowite. A, miałem sobie właśnie tak idę, wracam, idę, wracam, idę, wracam. Takie <laughs> lagensy w... Mam fest. E, auto jest żelazo. Dobra, a te oto ziemię to powinienem zostawić. O.
Yy, nasionka też zostawimy sobie. A pasuje mi patyki i patyki, dobra. Dobra, i tutaj dwa razy. Tu patyki zostawię. Żelazo. Okej. No i dobra. Tu się przepala i tu się przepala. Czy ja stone'a zostawiłem? Zaraz, zaraz. W magazynie ja zostawiłem stone'a. A faktycznie, czemu ja zostawiłem? Czemu ja nie biorę tego stone'a? Mi stone jest potrzebny. Okej. I tutaj. dwa, trzy, cztery. dwa, trzy, cztery. dwa, trzy, cztery. dwa, trzy, cztery. I tutaj byśmy połączyli sobie. Mhm. Tutaj. Jeszcze w taki sposób. I tutaj. Tutaj jeszcze. Dobra, i teraz tak, trzeba zejść. Już się nocka robi. Tutaj zrobimy tak, że tu połączymy i tutaj połączymy. Dobra, tu wejście z dwóch stron. W sumie małe to jest. Ten, ale to zawsze można sobie zrobić większe. To nawet nie, to nie ma problemu z tym. Ja sobie zerknąłem na stoper, jaki jest czas. Tu moja postać kładzie się spać. <laughs> A ja, a ja bym w sumie też już trochę chciał. Ale jeszcze tam. Ja myślę, że po tym odcinku sobie ten pójdę faktycznie też, też w kimę. Bo już jednak i tak będę miał trochę taki dość duży zapas tych, tych materiałów. Może jednak jeszcze uda mi się jutro coś zrobić, ale no, tak jak mówię, jutro, czyli nie, że wasze jutro, tylko że w moje jutro. Tutaj. Tutaj to wykopię. Mhm. W sumie dach nie wiem z czego. A można byłoby z brzuski walnąć, taki ładny. Mhm. Brzoza, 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 okej.
Yy, I tutaj schodki by się przydały. Dobra. Jeszcze. I jeszcze pasowałoby. Tutaj dwa. Ok, mamy pełen stack schodków i jeszcze. Tu sobie bym zrobił tak. Ok. Tu sobie wezmę ten crafting. O, tu sobie wezmę to i tu sobie wezmę to. Dobra. I to jest tak, że tu schodki damy. Ok. Tutaj. Takie malutkie, mówię, zrobiłem. Nie, nie wiem czemu aż takie małe. No ale już dobra, niech już takie będzie. Może to dlatego, że lubię takie minimalistyczne rzeczy. Mm, nie mam się czym podbudować, więc sobie muszę troszeczkę ziemi wykopać. Okej. Dobra. Mi w zupełności to wystarczy. I teraz tak do góry. Wow, myślałem, że spadnę. Tutaj. Już yy, moja postać jest głodna. Musi coś szamać. W sumie, a, dobra, chlebki, bo to tak arbuzami. Dobra, git. I tak, jak już mam, jak jestem tutaj mi zabrakło schodków, to dobrze sobie wziąłem żelazo, ten, żelazo ta. E, schody, w sensie schody chcę zrobić, no i zrobiłem z brzozy, że dobrze, że brzozę wziąłem. Tutaj tak ten. Kurczę, gdyby też nie było tych takich problemów właśnie z, z audio i, i wideo, to bym miał już tych, tych odcinków fajnie porobiony. Ale może dobrze, może i dobrze się stało, że tamte materiały jednak usunąłem, bo one tam też tak może nie, nie wyglądały jakoś tam strasznie dobrze, bo był taki jeden materiał, tam powiem wam szczerze, że musiałbym zrobić cięcie, bo tam wołał mnie mój tato, bo mój tato chciał, że e, chyba obcinacz do paznokci i nie mógł znaleźć. Znaczy nie mógł znaleźć, w sensie nie chciało mu się szukać, to nie? I po prostu, żebym ja go w tym wyręczył.
A, i takie rzeczy mnie denerwują, no a co zrobię? Nie wytłumacz człowiekowi, hej, ja robię YouTube'a. Z tego można robić pieniążek. To sobie zrobimy taki może śmieszny trochę dach. Ale ja, ja lubię w sumie takie dachy robić. One są dla mnie, bo są po prostu proste. Nie, że dla mnie, tylko po prostu ogólnie one są proste. Okej, ja bym tu jeszcze tak. To, to. I dobra, i teraz tutaj, tutaj drewienko postawimy. Fajnie. I tu sobie zejdziemy. E, o. E, tu pochodnia, tu pochodnia, tu pochodnia i tu pochodnia. Mhm. To tak zrobimy. Tutaj tak damy. Tutaj tak damy. O, i tu możemy zrobić coś takiego. Tu też. O. Mhm. I teraz tak, e, crafting table. I sobie zrobimy... Dobra, patyki potrzebuję. Jeszcze jedno. Dobra, i teraz tak mam dwadzieścia cztery. A, to nie tak, to, coś, coś, to jest furtka, a ja chcę ten. Czyli ja potrzebuję drewna dużo. Płotki zrobimy. I dobra, i teraz tak jak to zrobię coś takiego. Z tej strony i z tej strony. Tutaj ten. Dobra. I teraz tak. To sobie z tego wyjdziemy. Tutaj. I tutaj by się tak zrobiło. Dobra, i teraz... I w sumie jeszcze tak można byłoby zrobić, że... Yy, tak tylko tak. O. O, to w sumie fajnie tak będzie wyglądać. A jeszcze jak tutaj zrobimy coś takiego, jak tutaj tam te półpłytki i tutaj lampiony dać, no, to, to będzie fajnie wyglądać. Z tej strony, z tej strony i z tej strony, dobra. Tutaj te półpłytki.
I tutaj. Kurczę, jak ja jutro zrobię tą maturę, to nie wiem. Chociaż tak jak chodzę na, na taką repetycję, to jakoś, jakoś się tak pewniej czuję z tej matematyki. Nie, że jakoś tak, nie, że, nie, że jakoś tam, żeby to też była taka jasność, nie, że ja, ja ten, czuję się do tego stopnia, no, że będzie sto procent czy coś takiego, no, w, ży-, no, w życiu tak nie, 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 nie będzie, ale że po prostu czuję się lepiej. Myślałem, że tu ktoś jest, a tu nikogo nie, nie ma, to dobrze. E, tu żelazo, tu sobie byśmy zrobili jeszcze lampy. Okej. Dobra, i to jest tak, schodzimy na dół. Tu porobimy jeszcze lampki. A, jeszcze może by szkło wziął. Szkło, no tak, szkło. Yy, I to takie myślę, że zwykłe, no. O, z dziesięć. Albo dobra, z dwadzieścia tam weźmiemy. Czy... Okej. Tutaj tak. Coś zacząłem mówić na temat tej matury, no to, że z matmy się tak w miarę okej, czuję, czuję, że, że, że może będzie git, a się bardziej obawiam o polski, angielski. Coś powie, angielski? Czego ty się z angielskiego boisz? Grasz, grasz w Minecrafta, a tu masz po angielsku, to co ty? No ta, ale... No ta, ale to, to, to jest jednak... Tam jest słuchanie, ze słuchaniem to jest trochę taki mam problem, bo nie, nie, nie wszystkiego jestem w stanie tak wyłapać. No ktoś powie, no wiadomo, że nie, nie wszystko, że, że nie każdy wszystko tak super wyłapie. Ale to też nawet nie chodzi o to, żeby wszystko wyłapać. No i dobra, i to wtedy też... Aha, czekajcie, a czemu nie mogę? Teraz? O, teraz tak. Trochę będzie śmiesznie to wyglądało, ale okej. Ja chciałem, żeby tak dookoła było te, te lampy. No, z angielskim mam obawy, ale jednak boję się też trochę tego polskiego. No bo tu akurat nie żeby napisać rozprawkę, to się powie, a no to po prostu lanie wody. No niby tak, tylko jeżeli zrobisz błąd kardynalny, to to Lipton po prostu. Lipton Iced Tea. Bo nie mam żadnej reklamy z Lipton, także żeby nikt sobie nie myślał.
Okej, tu sobie zbiorę sobie te plony. I tak wszystko, tak po, po kolei. Ja wiem, że nie wszystko urosło, ale... I tak, tutaj marchewki zasadzę. I po tym jak już zasadzę, pójdę sobie do domku i tam skończymy po prostu dzisiejszy odcinek. Tu zbiorę wszystko. Dobra. Tutaj te ziemniaki. Aha, nie mam. No dobra, to muszę tymi nasionkami jeszcze tutaj ponasadzać. Dobra, to tak, pójdziemy w kimę i po tym jak pójdziemy w kimę, ja zakończę filmik. Bo chciałbym się na spokojnie pożegnać. Także tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, to myślę, że to by było na tyle. Bateria za chwilę mi się rozładuje w laptopie. Ja muszę kończyć. Widzimy się jutro na godzinę, myślę, że piętnastą. I co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jak się wam podobało. Teraz w ogóle jest coś takiego, że jak jakby się nie podobał materiał i dacie dislike'a, to jest tak, że tego dislike'a nie widać, co nie? W sensie jakby się pobierze jakąś tam wtyczkę, to może i widać, ale tak to nie widać. Tak trochę głupio YouTube zrobił z tym. Dlatego zostawcie lajka. Nawet jak się wam nie podobał, zostawcie lajka. Nie no. Tak nie róbcie. Mam nadzieję, że się podobał mimo wszystko. E, ja czmycham na spanie. No i to co? No do usłyszenia do jutra. Cześć, pa. Nara!